Cześć, witam Was serdecznie. Dzisiaj jest pierwszy dzień naszego pobytu w Londynie. No i chciałam Wam pokazać outfit w tej pięknej okolicy. Co mam na sobie? Na sobie mam moją ramoneskę już wysłużoną, którą bardzo lubię. Na sobie mam tutaj takie przypinki z szusz kropka com kropka p l, które dostałam wczoraj od Szusz. Już oczywiście musiałam, która jest operatorem kamery. Mam na sobie sukienkę, którą już mieliście raz okazję zobaczyć.
A sukienka jest super.
Sukienka jest z Good Enough, wrocławskiej młodej projektantki. Jest taka dość oryginalna, tu ma taki dłuższy tył i, i tutaj wycięcia po bokach. Łańcuch z H and M-u, pierścionki z H and M-u. Rajtuzy, no, no pewnie wszyscy będą mówić, że powinnam pokazać chyba nogi, ale niestety Londyn jest, jest zimnym miastem, jest trochę chłodniej, więc się naubierałyśmy. I takie butki, które są z Centro.